Cześć, witajcie na kanale pomiarowym, tu Szymon z Geosite cztery D. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tych tutaj dwóch rodzynkach, czyli Leica B L K trzysta sześćdziesiąt oraz Leica B L K trzysta sześćdziesiąt S E. Zrobimy sobie porównanie tych skanerów, opowiem o wszystkich różnicach. Zapraszam. Porównanie możemy zacząć od genezy tych dwóch produktów. Model B L K trzysta sześćdziesiąt wyszedł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc możemy powiedzieć, że ma trzy lata. Model B L K trzysta sześćdziesiąt S E jest najnowszym produktem z gamy Leica Geosystems. Ma niespełna trzy miesiące. Tak naprawdę, jeżeli przyjrzymy się obudowie tych dwóch skanerów, to niczym się kompletnie nie różnią. Są to dwa identyczne urządzenia. Jedyny znak rozpoznawczy, po którym możemy rozpoznać, że są inne, jest to napis B L K trzysta sześćdziesiąt S E na najmłodszym produkcie. Możemy powiedzieć, że i konstrukcyjnie jest to jedno i to samo urządzenie. B L K trzysta sześćdziesiąt S E jest tylko okrojony, jeżeli chodzi o oprogramowanie. Ma dwie zasadnicze różnice, które odróżniają te, te dwa urządzenia. Model B L K trzysta sześćdziesiąt jest sprzedawany jako osobne, samodzielne urządzenie, a model B L K trzysta sześćdziesiąt S E możemy zakupić jako część pakietu B L K S E Essentials, w który w skład również wchodzi oprogramowanie Pinpoint oraz oprogramowanie Cyclone Field trzysta sześćdziesiąt. Wspominając jeszcze o różnicach w zestawach, należy wspomnieć, że B L K trzysta sześćdziesiąt oraz B L K trzysta sześćdziesiąt S E przychodzą praktycznie w takim samym zestawie akcesoriów, a więc do obu urządzeń mamy taką walizkę, w obu urządzeniach jest kabel U S B C, ale tutaj jest jedna mała różnica, uwaga. Model B L K trzysta sześćdziesiąt S E, czyli ten tutaj rodzynek, ma jedną baterię w zestawie mniej standardowo, więc albo możemy sobie dołożyć więcej baterii dokładając je, dokupując, albo po prostu godzimy się na to, że w zestawie są dwie baterie, a nie trzy w standardzie. Wspomniałem na początku o dwóch różnicach, które odróżniają te skanery. Pierwszą różnicą jest czas skanowania. Otóż B L K trzysta sześćdziesiąt S E został oprogramowaniowo ograniczony, jeżeli chodzi o czas skanowania. To jest, został on dwukrotnie wydłużony względem swojego starszego brata. Drugą najważniejszą różnicą jest brak systemu W I S, a więc te kamery tutaj odpowiadają tylko i wyłącznie za robienie panoram. W B L K trzysta sześćdziesiąt te same kamery służą zarówno do panoram, jak i do systemu W I S, czyli do systemu inercyjnego, który śledzi położenie skanera w przestrzeni w momencie, gdy go przenosimy. Znacznie ułatwia to pracę, znacznie poprawia to workflow. Stanowiska w terenie łączą się praktycznie w sposób automatyczny, ale nie jest to jakieś wielkie ograniczenie, jeżeli chodzi o B L K trzysta sześćdziesiąt S E, ponieważ nadal w tablecie czy telefonie możemy te stanowiska łączyć w sposób półautomatyczny lub ręczny za pomocą aplikacji Cyclone Field. Wszystkie różnice pomiędzy dwoma urządzeniami znajdziecie na załączonej tabeli.
Dla kogo są to urządzenia? Tak naprawdę możemy je rozróżnić również na klienta docelowego lub technologię, której chcemy użyć. Skaner B L K trzysta sześćdziesiąt S E został wyprodukowany z myślą o mniejszych projektach. Jeżeli więc robicie szkoły, szpitale czy wszelkiego rodzaju hale, bardzo duże obiekty, to zdecydowanie polecam B L K trzysta sześćdziesiąt pełną wersję ze względu na długość czasu skanowania oraz system W I S, który bardzo przyspiesza pracę. Jeżeli jednak interesują Cię mniejsze projekty, robisz do pięćdziesięciu stanowisk, robisz jedną kondygnację, małe budynki, małe biura, to zdecydowanie tutaj skaner B L K trzysta sześćdziesiąt S E wystarczy. Jest też duża różnica, jeżeli chodzi o próg wejścia w technologię, ponieważ skaner B L K trzysta sześćdziesiąt S E jest około trzydzieści procent tańszy od swojego starszego bra-, starszego brata. Tak więc można założyć, że jeżeli dopiero rozpoczynacie swoją przygodę ze skaningiem laserowym, to B L K trzysta sześćdziesiąt S E jest produktem dla Was. Na podsumowanie tego testu mogę powiedzieć, że w zasadzie oba skanery są bliźniacze, bardzo podobne, więc jedyne, co może Was tutaj ograniczać, to jest cena lub szybkość pracy. Także jeżeli nie jesteś pewien, który skaner jest dla Ciebie, zapraszam na naszą stronę geosite cztery d kropka p l, wypełnij formularz kontaktowy lub wyślij maila, na pewno się odezwę i, i pomogę podjąć właściwą decyzję. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie suby, zostawcie lajki, piszcie komentarze. Widzimy się zatem w następnym odcinku. Hej!